Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i dziś będę robić challenge, do którego nominował mnie smav, który jest gdzieś tam. <laughs> I będzie to challenge, w którym przez dwadzieścia cztery godziny będę jeść jedzenie tylko i wyłącznie na literę D, jak Dominik. Także mamy właśnie godzinę jakąś dziesiątą, może koło jedenastej, ogarnęliśmy się i musimy wyruszyć na jakieś śniadanie. Z tego co patrzyłem, na literę D nie jest wcale tak dużo jedzenia, a co gorsze, nie ma w ogóle prawie żadnych napojów na literę D. Więc jeżeli chodzi o śniadanie, to zjem sobie drożdżówkę. E, tak naprawdę będę ją jeść w samochodzie, ponieważ jedziemy do biura. E, normalnie gdybym jadł w domu, to pewnie bym sobie wziął jeszcze jakąś, nie wiem, jak, z jakimś dżemem, bo też jest na literę D. Ale jeżeli chodzi o picie, to naprawdę siedziałem i zastanawiałem się, co może być na literę D. Nic nie wymyśliłem, oprócz tego, że mam w domu wodę, która jest marki Dobrowianka, to na nic innego nie wpadłem, więc nie wiem, co będę pić przez cały dzień.
Ja wiem, co będzie.
Co?
Drinki.
No dobra, drinki, ale to jest takie naciągane. Nie wiem, będę myślał, jeżeli uda mi się znaleźć jakiś napój w sklepie na literę D, to go kupię, oprócz danonków. Dobra, to jeżeli coś znajdę w sklepie, to wam dam znać, a jeżeli nie, to będę pić wodę Dobrowiankę, bo wiecie, woda jest neutralna, nieważne, a ma, jest na D. Więc teraz chodźmy do sklepu, albo do cukierni, albo piekarni i kupmy drożdżówkę, bo jestem głodny. A tak w ogóle jeszcze na samym starcie chcę wam powiedzieć, że jeżeli widzicie to logo, które się tutaj pojawia, to moi drodzy, w końcu kolekcja startuje już w ten piątek, czyli jutro o godzinie szesnastej na d r style kropka p l. Link macie w opisie, będzie preorder, będziecie musieli poczekać odrobinę na swoje paczki, ale dostaniecie jako pierwsi, jeżeli kupicie w preorderze, a na dodatek w preorderze dostaniecie moje zdjęcie z autografem, który własnoręcznie oczywiście napiszę. Dostaniecie też wlepy i uwaga, dostaniecie też opaskę z jakiejś poprzedniej kolekcji, losową opaskę. Więc jeżeli chcecie dostać te rzeczy w gratisie, czyli naklejki, pocztówka z autografem i, i opaskę, to koniecznie zamawiajcie w preorderze, będą naprawdę super rzeczy, tutaj możecie kilka ich zobaczyć. Będą bluzy, będą koszulki, będą crop topy dla dziewczyn, więc w ogóle zarąbista sprawa, jeżeli chodzi o wakacje. Będą nerki, będą okulary. Naprawdę jestem w szoku, bo ta kolekcja mi się tak podoba. W końcu zrobiłem coś, co od dawna chciałem zrobić, bo moja wcześniejsza kolekcja D R Style z tym kółkiem była taka trochę stylizowana, to wiecie, było z musicali i w ogóle, bo tam była korona, bla bla. Ale chciałem, żeby w końcu moja kolekcja była trochę taka bardziej streetwearowa, żebyście wy się nie wstydzili w tym chodzić, żebyście wy się czuli komfortowo i żeby było wam fajnie w tych bluzach i żeby nikt też wam nie mówił, że o, macie bluzę od Rupińskiego. Więc jeżeli będziecie mieli taką z takim logo D R Style, jakie widzicie tutaj, to wydaje mi się, że będzie naprawdę bardzo fajne, że będziecie się czuli w tym mega komfortowo. Także kolekcja startuje, preorder kolekcji startuje już jutro o godzinie szesnastej na d r style kropka p l. Obserwujcie też Instagrama d r style kropka p l, ponieważ tam też będzie dużo informacji odnośnie tej kolekcji. Oczywiście kolory są neonowe, ale są też takie jak czarny, biały, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Ale ja osobiście uwielbiam neony. Jeżeli chodzi o kolory neonowe w tej kolekcji, to są one limitowane, więc uwaga, mogą się mega szybko wyprzedać i ja na to nie mam wpływu, bo bluzy różowe w neonie są naprawdę ciężko dostępne, jeżeli chodzi o szwalnie, więc mamy naprawdę ograniczone ilości sztuk.
Także jeżeli ktoś chce mieć różową bluzę z zielonym neonowym logo, to koniecznie się spieszcie. Crop topy tak samo. Ja też się będę spieszył, żeby je zdobyć, bo chcę je mieć na sesję. <laughs> Także wiem, że długo nie było żadnej nowej kolekcji, ale w końcu jest. Jest taka, jaka chciałem, żeby była. Jest streetwearowa, ale jest nadal w moim stylu. Są neony, które uwielbiam, które kojarzą mi się ze Stanami, które też uwielbiam. E, I są kolory, które uwielbiam. Bo wiecie, neony jako neony i kolory, neony jako kolory. Wszystko, co uwielbiam, udało mi się włączyć w jedną całość i, i naprawdę jestem z tego mega zadowolony. Mam nadzieję, że wam również się spodoba i że będziecie zamawiać. Są rozmiary X X S i X S, czyli rozmiary dziecięce, bo wiem, że zawsze o to pytacie, czy będą małe rozmiary, więc uwaga, są rozmiary X X S i X S, są dziecięce rozmiary, możecie zamawiać. Naprawdę, będę mega szczęśliwy, jeżeli zamówicie. Dajcie znać, czy, czy się zbieracie, żeby coś zamówić, czy macie może coś z mojej kolekcji poprzedniej. Także piszcie w komentarzu, a teraz lecimy po drożdżówkę, bo jestem naprawdę głodny, a się trochę podekscytowałem. Dojechaliśmy do galerii, idę szukać drożdżówki i napojów na literę D. Jesteśmy na napojach i znaleźliśmy doktor Wita. Dymbark. Nie?
Nie.
Nie. Jak doktor Witt przeszedł, no bo to jest nazwa, no to Dobrowianka też przechodzi w ten sam sposób, więc mam napoje na dzisiejszy dzień.
Dew Mountain.
<laughs> Dew Mountain.
Dew Mountain.
Nie można od tyłu. Dobra, byliśmy w Carrefourze, kupiłem e, drożdżówkę, więc teraz idziemy do samochodu i jedziemy do biura. Jesteśmy już w aucie, szykujemy się do jazdy do biura i powiem wam, że coraz częściej jem śniadania w aucie. Naprawdę, bo zazwyczaj rano wychodzimy z mieszkania i jedziemy od razu gdzieś, więc wtedy jem w aucie często.
Czemu oni tak robią kanapki, że wystaje połowa z niej?
No, żebyś się uwalił.
Jak ja mam to zjeść?
Nie wiem, albo żeby ludzie widzieli, jakie są składniki. Nie mogę wyjąć drożdżówki. Nie jest może to e, najpiękniejsza drożdżówka, jaką w życiu miałem, ale wygląda całkiem nieźle.
Twarda?
Dobra. Słuchajcie, właśnie siedzimy i się zastanawiam, co mogę zjeść na obiad i znalazłem Państwa Miasta Online, gdzie mają wszystko wypisane na literę D. I uwaga, są daktyle, nie najem się chyba. Mam devolaja, więc to jest jedyna chyba opcja. No i mają tutaj jeszcze z takich obiadowych rzeczy, mają wypisane na przykład duszona kaczka. Ale to już jest trochę naciągane, bo to jest kaczka, a to, że jest duszona, to jest tylko, wiecie, sposób przyrządzenia. Przeglądając wszystkie te możliwe rzeczy do zjedzenia na obiad, wychodzi mi, że mogę zjeść tylko devolaja i na deser donata. Słuchajcie, przyjechaliśmy pod restaurację, która się nazywa Czerwony... Gdzie jest nazwa? Gdzieś tam, Czerwony Wieprz. Udało nam się w ogóle pierwszy raz w życiu, jak nagrywam film, zaparkować od razu pod knajpą, do której chcemy iść. Naprawdę, to był mega fart. Więc idziemy na Devolaja. Okej, mamy menu, więc szukam mojego Devolaja. Odem, ale to jest duże. Jest! Proszę Devolaja Deluxe. Idealnie. Jeżeli chodzi o napoje, to jedyne co znalazłem to jest piwo na literę D, więc e, chyba niestety nie będę nic pić, bo nawet drinki bez alkoholu. O, jest! Domowa lemoniada, czy to się liczy? Bo jest napisane domowa. Jest na literę D. Domowa lemoniada, idealnie. Żeby nie było, nie oszukuję. Domowa lemoniada. No i dotarło wszystko, mogę jeść. Będziemy sprawdzać, czy wypłynie masło, bo teoretycznie powinno, tak mówiła pani Magda Gessler.
O matko.
Udział. Dobra. Nie mam pytań. Dobra. Powiem wam, że mam wrażenie, że za chwilę pęknę. Po prostu... Po prostu pęknę. Wracamy właśnie z biura do mieszkania i będę przygotowywać dzisiaj film, bo o godzinie dziewiętnastej go publikuję. E, aktualnie jest czternasta dwadzieścia trzydzieści, więc jeszcze zanim pojedziemy do domu, ja zawsze jem coś na podwieczorek. Ze względu, iż na literę D mamy donaty, to jedziemy właśnie do restauracji M O D, nie wiem jak to się czyta, M O D po prostu, e, gdzie mają podobno bardzo dobre donaty, więc kupimy kilka i je przetestujemy przy okazji. Dojechaliśmy, mamy takiego farta, jeżeli chodzi o parkowanie, że jestem naprawdę w szoku. Ogólnie jestem tu pierwszy raz, ale wygląda to naprawdę ładnie. No, Filip, się wpasowałeś w różowe stoliki. Dobra, mamy nasze cztery pączki, lecimy do mieszkania.
Poszło.
Słuchajcie, kupiłem cztery donaty, więc uwaga, teraz zrobimy mały test. E, nie mogę pić kawy, więc jest to dla mnie przykre, bo teraz bym wypił kawę specjalnie do tego. Usłyszałem przy kasie, jak pani mówiła, że są ciężkie. I drugi pan jej powiedział tak jakoś, tak nie za bardzo chciał przy nas, ale powiedział, że są jakieś inne dzisiaj i że przyszły cięższe. Niezbyt zachęcająco to brzmiało, ale wziąłem, bo na potrzeby filmu. Kupiliśmy z biała czekolada, drugi obok hibiskus, na dole mango i matcha. Jestem ciekawy.
Ja nie jem, ja jestem na diecie, ja nie jem. Chociaż truskawkę mogę zjeść.
To nie jest. Nie.
Nie namawiaj mnie, ja nie jem, nie namawiaj mnie.
Jesteś na... Ej, ale on jest białą czekoladą, a ja tu widzę tofi.
A dobre?
Hmm.
Czy mokre?
Hmm. Jeżeli chodzi o same donaty, to ogólnie są spoko naprawdę, bo są miękkie. Ale sama polewa? No rozpuszczona biała czekolada, która jest strasznie ciężka, za ciężka do tego. Teraz mm, hibiskus. Wszystkiego pogryzie. Ten już ma inną tą glazurę na wierzchu. O damn, ale to jest miękki. Mm, mm. I ta polewa jest taka chrupiąca. Dobra. Mango. Mango jest trochę w stylu pierwszego, że widać, że ta polewa jest taka cięższa, no dobra. Spoko, ale by, bywały lepsze. Z hibiskusem na przykład i matcha. Uwaga. Mmm, ogólnie dobra. Mam problem z tymi polewami, bo one wszystkie są takie mega kleiste. Ten z hibiskusem to wygryw, ale jeżeli chodzi o same ciasto pączka, naprawdę dobre. No to fajnie, mamy podwieczorek zaliczony. Powiem wam szczerze, że nie wiem jeszcze, co będę jeść na kolację. Muszę to przemyśleć, bo wiecie, kolacja jest dość ważna. Na kolację musi być coś dużego, żebym ja się najadł. Więc będę myślał o kolacji, ale też na pewno pojedziemy jeszcze do galerii i poszukamy jakichś przekąsek na literę D. Więc zbieramy się teraz do sklepu, kupię sobie przekąski i jakąś kolację na literę D, więc po prostu robimy shopping na literę D i zrobimy później unboxing. Dobra, jesteśmy w sklepie i szukamy czegoś na literę D. Widzę daktyle. Okej, w kakao, w cynamonie i w chili. Wezmę te w kakao. To definitywnie wygląda jak włosy, spójrzcie na to.
Pałowanie. Jakieś tureckie coś. Ale dziwne.
To wygląda jak włosy. Udało mi się znaleźć duplo, więc rzucam i delicję, tylko muszę wybrać sobie jakiś smak dobry, może malinowe. Wróciliśmy i mam e, trzy rzeczy. Delicje, duplo i mam daktyle suszone w kakao. Z chęcią spróbuję tych daktyli jako pierwszych, bo nigdy nie jadłem chyba w ogóle daktyli suszonych. Są bardzo ekskluzywnie zapakowane, kosztowały ponad siedem złotych. Wyglądają jak śliwki suszone i pachną trochę jak śliwki, tylko że są w kakao. Spójrzcie, wyglądają tak. Trochę jak liść suchy. Przetestujmy. Hmm. Same daktyle w sobie nie są złe. Te kakao mi nie pasuje, bo jest gorzkie. Ale są dobre. To zjem jeszcze jednego delicja. Dojadłem trochę pączki, więc ogólnie głodny nie jestem. Ale nie wiem, co zjeść na kolację. Bo o ile tutaj mamy słodkie rzeczy, to spoko. No i nie mogę jeść samych słodkich rzeczy, więc nie wiem, co zjeść na kolację. Powiem wam, że właśnie wróciliśmy z miasta. Byliśmy na hulajnogach, bo było piękny, piękna pogoda, piękny zachód słońca. Więc właśnie wróciliśmy i odrobinę robię się głodny, ale myślę, że zjem po prostu tego duplo i, i mi wystarczy, bo nie mam nic ciekawszego na literę D. Myślałem, że będzie to bardzo łatwy challenge, bo jak pisałem jedzenie na literę D, to było tego niby dużo, ale tak naprawdę okazało się, że nic tam nie ma. Więc no nie było zbyt łatwo. Myślałem, że będzie łatwiej. Mam nadzieję, że ogólnie wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby widzieć więcej takich filmów. Możecie też nadrobić sobie pozostałe filmy, których jeszcze nie widzieliście. Zapraszam też do Filipa, który nagrał pierwszy taki film właśnie z literą, gdzie też mnie nominował do, do challenge'u. I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że pamiętam, że oprócz takich trendów i w ogóle to miałem też nagrać yy, słodyczowe testy, więc niebawem mam nadzieję, że jakiś słodyczowy test się pojawi. Chciałbym też zrobić coś w wannie. Mimo że nie są to łatwe challenge, to chciałbym, bo trochę mi tego brakuje. Na razie żegnam się z wami. Jest godzina dwudziesta druga. I też mi ktoś napisał ostatnio, że Dominik, doba nie trwa od godziny dwunastej do dwudziestej drugiej. I owszem, wiem, że od dwunastej do dwudziestej drugiej to nie jest pełna doba, ale po godzinie dwudziestej drugiej raczej już nic nie jem i przed dwunastą też raczej nic nie jem, bo następnego dnia śniadanie jem zazwyczaj jakoś właśnie po dwunastej. Jakby kończę ten film przed snem, bo wiem, że i tak już nic nie zjem do tej dwunastej następnego dnia, więc dwadzieścia cztery godziny zaliczone. To tak tylko, żeby się wytłumaczyć. Także dziękuję wam bardzo, życzę wam miłego wieczoru i pamiętajcie, jutro o godzinie szesnastej na D R style kropka p l wlatuje nowa kolekcja. Do zobaczenia, buziaki. Pa!